Cześć. Jestem Stella i mój ojciec nie akceptuje tego, że mój brat to bigos. A oto moja historia. Jestem jak widać bardzo rozpieszczonym dzieckiem, niczego mi nigdy nie brakuje. Ale za to są wymagania. Na przykład muszę nosić rękawiczki, żeby nie dotknąć czegoś, czego dotykała służba. Tak więc w mojej rodzinie nawet ja muszę być prestiżowa. A bigos nie jest prestiżowy. Dlatego tata go nie lubi. I teoretycznie mogłabym tu skończyć. Ale pewnie wielu z was zapyta się, czemu bigos to mój brat. Wszystko zaczęło się, gdy sprzątaczka weszła posprzątać w piwnicy. Zwykle sprząta tam co tydzień, ale ostatnio jej nie było, więc wynajęliśmy zastępstwo. I przyszła do nas pani, która się na sprzątaniu piwnic nie znała. I pewnie to ona zostawiła tam bigos w słoiku. Za tydzień wszedł lokaj do piwnicy i znalazł bigos. I wiedział, że go zwolnimy, jeśli go tam znajdziemy z bigosem. To go wyniósł do kuchni. A potem zwiał. I mama znalazła bigos. I się w nim zakochała. I tata zobaczył, jak mama go żre i mówi, że kocha go jak syna. A ojciec nie chciał drugiego dziecka. I to do tego nieprestiżowego. Polajkujcie i skomentujcie tą historię, jeśli wasz tata też nie akceptuje bigosu.